Producenci owoców miękkich, którzy w proteście przeciwko niskim cenom skupu piętnastego lipca zablokowali drogę krajową numer dziewiętnaście w Kózkach na Mazowszu, zeszli z jezdni. Dlaczego zdecydowali się zawiesić protest?
Zdajemy sobie doskonale sprawę z uciążliwości tego, te, tej formy protestu. Jest to nieprzyjemna, bardzo uciążliwa forma protestu i dla mieszkańców okolicznej miejscowości, i dla uczestników, yy, dla osób przejeżdżających tą drogą krajową numer dziewiętnaście. Jest to nasz, nasza, nasz, nasz gest dobrej woli do podjęcia z nami rozmów. Schodzimy z tej drogi, nie utrudniamy nikomu życia. Nie jest nasze nie jest miejsce na drodze, chcemy rozmawiać i, i, i doprowadzić do rozwiązania tego, do tego, tego problemu.
Pierwsze rozmowy delegacja protestujących plantatorów przeprowadziła szesnastego lipca w kancelarii prezesa Rady Ministrów.
Ten rok uważamy za stracony już definitywnie. Już jest końcówka zbiorów dla większości, dla części już się skończyły te, te, te zbiory, czyli ten sezon jest definitywnie stracony, więc ta eskalacja protestu może na ten moment nie jest aż tak konieczna. Mamy zapewnienie dyrektora departamentu, iż w przyszłym tygodniu po powrocie pana ministra zostaną z nami podjęte rozmowy celem rozwiązania, systemowego rozwiązania problemu rynku owoców miękkich i doraźnych, i doraźnego zadośćuczynienia za utracone dochody.
Dialog nie wpłynie jednak na zmianę cen skupu. Producenci kolejny rok z rzędu liczą gigantyczne straty.
Te ceny są porównywalne do ubiegłorocznych, więc to jest kolejny rok ogromnych strat. My w tej chwili z tego, co uzyskujemy na skupach trzydzieści trzydzieści pięć groszy, nie jesteśmy w stanie pokryć jednej trzeciej kosztów produkcji, nie licząc kosztów, kosztów ochro-, środków ochrony roślin, nie licząc amortyzacji sprzętu, paliwa i własnej pracy.
Można to nazwać czystym wyzyskiem e, polskiego rolnika, bo jeżeli e, słoiczek e, konfitur z porzeczki czarnej kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i tam jest tylko sto sześćdziesiąt gram porzeczki czarnej, więc w kilogramie jest sześć takich pojemniczków, więc sześćdziesiąt złotych kosztuje kilogram porzeczki przerobionej już po przerobieniu. Więc, a my dostajemy trzydzieści groszy.
Podczas spotkania w kancelarii premiera delegacja plantatorów przekazała list skierowany do premier Ewy Kopacz.
Chciałabym spotkania, chcielibyśmy wszyscy tutaj spotkania z panią premier. Chcielibyśmy, żeby pani premier przyjechała do naszych gospodarstw i zobaczyła po prostu tą nędzę, która nas czeka, bo to jest kolejny rok załamania rynku owoców, owoców, wszystkich owoców. W związku z powyższym my sobie po prostu nie wyobrażamy już naszej przyszłości.